Witajcie na piątym rajdzie Po Zdrowie. Rajdzie Po Zdrowie, który w tym roku w no, nietypowych okolicznościach pogody, ale to nam nie przeszkadza, ponieważ żadnej pogody się nie boimy. Szanowni Państwo, pogoda ducha jest, e, uśmiechy nam dopisują, a my robimy wszystko, żeby pojechać dla naszej koleżanki Ani z uśmiechami, żeby zebrać jak najwięcej pieniążków na jej leczenie. Także serdecznie zapraszamy do licytacji naszych fantów, gadżetów i miejmy nadzieję, że ta akcja odniesie bardzo duży sukces.
Jesteśmy tutaj na tej poznańskiej Malcie e, razem z całą ekipą, która dba o wasze zdrowie. Mnóstwo badań do wykonania, mnóstwo konsultacji, e, tak żeby każdy z was wiedział, że wasze ciałko, wasze zdrówko, że z nim jest wszystko w porządku. Dwie trasy przygotowaliśmy na dzisiaj, pięć i dwadzieścia kilometrów. Jedziemy wokół poznańskiej Malty, ale też potem wjeżdżamy trochę w Poznań, bawimy się dobrze. Piąta edycja rajdu. Zapraszamy Was serdecznie.
Rajd ma pewną swoją taką historię, bo jak zacząłem się leczyć i z Borów Tucholskich dwa dni dwieście trzydzieści pięć kilometrów zrobiłem, jadąc po chemię do Poznania. Tam spotkałem na korytarzu Łukasza, no i on wtedy wpadł na pomysł, że mówi, skoro ty możesz, to zrobimy taki rajd.
My jesteśmy dzisiaj kibicami właśnie wszystkich chorych, zmagających się z chorobami i chcemy powiedzieć, że jesteśmy z nimi.
We need to fight all together. It's not just one side of this uh, population of, you know, pharma or, or physician, but it's all together. Patient absolutely are critical. Your foundation is doing an amazing job. So we love to support and to continue to support the foundation.
Fajnie wziąć udział e, razem tutaj w tej imprezie, przejechać razem e, pięć kilometrów albo dwadzieścia. Fajnie jest się powspierać. Warto się nie izolować w chorobie, a, a być razem z innymi ludźmi.
Rajd Po Zdrowie uznajemy za zakończony. Dziękujemy, że byliście z nami i pomimo tej może trochę niesprzyjającej pogody naprawdę daliście radę. No i myślę, że możemy zaprosić już do kolejnej edycji za rok.
Bądźcie z nami.